Hej, odzywam się dzisiaj do Was z podłogi. Siedzę sobie właśnie <laughs> na dywanie. <clears throat> Zostałam bez kanapy, także muszę sobie jakąś kanapę na dniach ogarnąć. A zaraz będę jadła kanapeczki z jajkiem. Ponoć na problemy żołądkowe jajko nie szkodzi, także, yy, także zaraz wcinam. Tak pomyślałam sobie, że odezwę się. No, powiem Wam, że jest ciężko. Już miałam taki lepszy moment, właśnie kiedy zajęłam głowę nagrywaniem i wrzucaniem a, tego. A niestety teraz powiem Wam, że jest słabo. I czuję taką niemoc, bezsilność i takie poczucie, że właśnie ze wszystkim zostałam sama, totalnie sama. Wszystko po prostu obróciło się o sto osiemdziesiąt stopni. I właśnie, słuchajcie, to jest straszne, bo nie mogę po prostu zebrać myśli. I stres mnie wykańcza, po prostu mnie wykańcza. A wiem, że to nie jest nic wesołego, co teraz mówię, ale nie mam pojęcia, za co się zabrać. A, no wiem właśnie, że powinnam sobie zająć głowę czymś. Nie wiem, może mam sporo w mieszkaniu takich, słuchajcie, niedokończonych, drobnych rzeczy, um, poremontowych jeszcze. I może zajdę do piwnicy, wezmę <clears throat> wiaderko zaprawy, która mi została, i może pozaklejam sobie dziury na ścianach, powyrównuję sobie elementy gdzieś tam właśnie, gdzie coś jest niedokończone. No i tak, i może to w jakiś sposób trochę zapełni mi głowę i da jakąś taką chwilę wytchnienia od natłoku myśli. Do tego, słuchajcie, pogoda jest dzisiaj słaba, więc jeszcze potęguje mój <laughs> kiepski nastrój. No ale nic, no spróbuję się czymś zająć.
Chciałam jeszcze dodać, że we wszystkich <laughs> tych filmikach wyglądam tak samo, ale oczywiście te ubrania <laughs> piorę. Mam suszarkę w domu i a, mogę wysuszyć bardzo szybko a, to, co wybrałam. I ostatnio po prostu żyję w dresie, śpię w dresie. Mm, takie moje małe spostrzeżenie, jak jesteście w silnym stresie, to będzie Wam zimno. Ja byłam zawsze taką osobą, której było cały czas gorąco, cały czas e, otwierałam okna, było mi duszno. A teraz właśnie śpię w dresie, w grubych skarpetkach, zamykam okna, robię sobie termofor, dogrzewam się po prostu w każdy możliwy sposób, jaki mogę. Mm. Także jak odczuwacie silny stres, to ubierzcie się ciepło, bo to chociaż troszeczkę pomaga. Ja wróciłam do domu i nie obyło się bez ofiar. Może nie będę dłużej Wam pokazywała tej ręki. <clears throat> Na drugiej mam jeszcze krwiaka i strasznie boli. <clears throat> A tak wygląda moja codzienność w łazience. Karmel od małego kociaka uwielbiał łazienkę. W sumie to nie wiem czemu. Myślę, że dlatego, że lubi wypijać wodę z wanny. A wchodzi sobie do tej wanny, jak już jest woda spuszczona i zostaje troszeczkę tej wody na ściankach i sobie ją po prostu zlizuje. To jest związane z kocim instynktem. I chyba kotkom taka bieżąca woda kojarzy się właśnie ze źródełkiem, z rzeczką, z jeziorkiem w jakimś środowisku naturalnym. I dlatego fajnie mieć na przykład w domu ko-, kocią fontannę, żeby kotki bardziej interesowały się um, piciem tej wody. Do tego Karmel uwielbia leżeć sobie tam na górze na suszarce. Wygrzewa się, bo kiedy ona pracuje,
To jest cieplutko. Do tego robi sobie chyba masażyk, bo jak ona mm, wiruje, to on się trzęsie razem z nią. Także takiego mam oryginalnego kocura.
Ja teraz sobie siedzę w wannie po spacerze. Mm, lubię się wygrzać w ciepłej wodzie. A dzisiaj było naprawdę bardzo, bardzo zimno i wiał bardzo um, silny wiatr. I pomyślałam sobie, <clears throat> że powiem Wam troszkę o swoich właśnie przemyśleniach, że mm, dobrze mi ten spacer zrobił, że fajnie wyjść w końcu z domu. Mm, jest to taka zaskakująca też a, dla mnie huśtawka nastroju, bo na początku nie chciało mi się wychodzić w ogóle z domu i nie myślałam, że w ogóle jeszcze wyjdę z tego łóżka, a tymczasem na spacerze um, usiadłam sobie na ławeczce i, i pomyślałam właśnie, że nie chcę mi się wracać do tego domu. I kiedy przeżywacie jakąś traumę, czy, mm, czy stratę, a, czy macie depresję, to niestety tak to po prostu jest, że macie tą huśtawkę. I, no i trzeba sobie dać dużo cierpliwości, czasu, a zadbać właśnie najbardziej o siebie um, i spróbować siebie po prostu zrozumieć, być dla siebie wyrozumiałym, bo to też w końcu minie te chwile takiego rozchwiania, zwątpienia, też w końcu miną. I, mm, ale to było, to był, można powiedzieć, dzisiaj naprawdę niezły dzień w porównaniu do tych wszystkich wcześniejszych, gdzie, mm, gdzie no nie mogę powiedzieć, że do końca zaakceptowałam to, co się stało w moim życiu, ale myślę, że mm, jak najbardziej jestem na dobrej drodze, żeby to zrobić, bo właśnie trzeba mm, w takich trudnych chwilach zaakceptować to, co się dzieje i dopiero po tym, jak to zrobimy, to będziemy mogli iść dalej do przodu. Um, oczywiście przed tą akceptacją jest faza złości, właśnie żalu i wydaje nam się, że już nic w życiu nie ma sensu i ta chwila też w końcu mija i właśnie nadchodzi, nadchodzi akceptacja i potem już naprawdę mm, będzie lepiej. Także ja wracam teraz do kąpieli.
Bo już mi woda stygnie. Karmel czeka na suszarce. Mamy wychodź, bo ja muszę tu inspekcję przeprowadzić łazienkową. On jest taki mały właśnie <clears throat> kim? Małym władcą łazienki, jak ja się śmieję z niego. Także trzeba mu zrobić miejsce w tej wannie. I co, zobaczymy się później.
Przychodzę do Was jeszcze z update'em włosowym. Tak teraz wyglądają włosy drugi, trzeci dzień po farbowaniu. Już ten taki kolor różowy. O, może w tym świetle będzie lepiej widać. Spłukał się ten odcień różu i zostały takie w kolorze słomkowe. Ja, słuchajcie, uwielbiam ten efekt tej farby Syossa. Także ja ją bardzo, bardzo polecam. Ponoć te kolory um, troszeczkę ciemniejsze od tego, który ja używałam. Napiszę w opisie ten kolor. <clears throat> Ponoć też jest ekstra i też daje taki efekt właśnie na początku delikatnie różowo-złoty, a potem robi się taki właśnie delikatniejszy. Bardzo, bardzo mi się to podoba. Także jaram się, bo są super, wyszły super. Zawsze boję się, jak robię <laughs> domowe farbowanie, chociaż robię je od lat. Bardzo rzadko chodzę do fryzjera na farbowanie. Ostatni raz byłam może, nie wiem, już nawet nie pamiętam, może ze cztery lata temu, pięć lat temu, może nawet więcej. No to farbuję sobie włosy sama. No i troszeczkę się zawsze stresuję, że nie wyjdą tak, jak tego chcę, ale te wyszły ekstra, także super.